Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Już młotka jęczy na samą myśl tego, że jest ze mną.
Tak jest, jestem.
Jest. Skarbie... <laughs>
<coughs>
Nagrywamy jeszcze raz. <laughs>
Nie, chodź.
Nie idę, no, nie idę, fakt, nagrywamy jeszcze raz.
To nagrywamy jeszcze raz.
Kurwa!
Znowu zapomniałeś telefonu wyłączyć.
Nie wyłączyć, tylko wyciszyć. Ja nie mogę wyłączyć telefonu, bo on jest niewyłączalny. Nie bez telefonu, tak bez dupy.
Masz w nim takie perpetuum mobile, które tam ciągle go ładuje i w ogóle?
Tak, mały chomiczek popierdala.
To nie jest perpetuum mobile, bo chomiczka trzeba karmić.
Nie.
<clears throat> Nie karmisz chomiczka?
Nie.
Wciąż nie jest perpetuum mobile, bo jego w takim razie źródło energii się kończy.
Nie.
Wiesz?
Nie.
Dobrze.
Po prostu kurwa nie. Kryt, kryt, kryt.
Czemu on jest taki niezniszczalny, no?
Kurwa nie. Nie, nie, dobrze.
O nie.
Nie, jest okej. Jest okej. It's okay to be gay.
To be gay, na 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 na.
Kolejny odcinek o naszym homoseksualizmie. <laughs> Dużo ich ostatnio, no ale nic na to nie poradzimy.
Po prostu niektóre rzeczy nas potwornie bawią i nie potrafimy się powstrzymać.
Tak. Zresztą dzisiaj śpiewaliśmy to też na RBG. I pozdrawiam tutaj moich inaczej ludzi z mojej grupy RBG.
O.
Bo już moją gildią nie są, ale grupą jeszcze są.
<clears throat> Jak to? Porzuciłaś ich? O, znalazłam coś, popatrz. I to odblokowało questa.
Super. Ja po prostu zmieniam gildię Skarbia, ale chyba ci pisałam o tym, no mniejsza o to.
Nie, nie pisałaś, misiu.
Pisałam, o ile dobrze pamiętam, ale dobrze, to o tym porozmawiam sobie później.
Znaczy coś wspominałaś, ale ja tak podeszłam do tego, że w sumie no nie popatrzyłaś, co odblokowało nam questa.
No.
Wracaj tu. Popatrz.
Jesus Christ, Superstar!
Biegniemy dalej, teraz już możemy.
A dzisiaj w ogóle w WoWie chciałem wam powiedzieć, że byłam na BG z magiem, który wyglądał jak biegający Jezus.
<laughs> Może to był Jezus. Chodził po wodzie?
No, jakby...
Rozmnażał wino?
No, tego nie ogarnęłam, bo go zabijałam non-stop. Bo był strasznie szmatowaty. A bo to jest kurwa badass!
No.
A ja tak w niego napierdałem, mówię, co tak nie wchodzi, nie?
A ty może byś tak na niego odpaliła tego robota, co?
Nie, mam na delaju jeszcze.
No co za... Ładuj w niego skarbia.
Staram się.
Kogo nie zabij.
No, dobij go, misiu.
No już go dobijam już.
Licznie.
Ja ogarniam, ja super, jak zabrak, pozdrawiamy zabraka.
Tak jest. Następny badass wypada, wiesz o tym?
No kurwa! Więcej ich matka nie miała?
Znaczy to jest nie badass, tylko złodupiec.
Badass. No odejdź se kurwa, no pewnie. Odejdź od mojej dupy, bo cię jebnę.
A ja mam cały czas na delaju. Mam, o, czekaj, już może iść do niego mój robot. Proszę bardzo.
No kurwa, jakby tak poszedł do niego troszkę szybciej, to nic by mu się nie stało, nie?
Na delaju było.
Ale on po zrespieniu się jakiś taki niefifaty, kurwa, widać, że twój.
No bo musiał ogarnąć najpierw. Jest taki jak ja trochę, wiesz. A, rzeczywistość.
Trochę.
A, to tutaj. A, mam to do zrobienia.
No to tak w sumie true jak ty.
O, pistolecik niebieski. Ale słaby.
I twój. Z tymi twoimi niebieskimi, ale słabe. It's okay to be gay. I teraz to będę kurwa śpiewać pół odcinka.
Coś ten mój metalowy, ten robocik zabił kogoś, ale nie wiem kogo i gdzie. Gdzieś poles i zabija, bo dostaje expa.
Też nie wiem.
<clears throat>
Weird. Ty mi się ammo kończy.
Teraz coś znajdziemy, ogarniemy. Damy radę.
Let me explain something. Even if you do risk your rolling from this fire hot guy, the Crimson Raiders
Ja jebie. Ja mam aktualnie...
Tak?
ain't exactly long for this world.
Jezu, czekaj, kurwa mać.
You know what?
<gasps> Co brzydko mówisz?
I think you deserve a little hint.
Co się dzieje, misiu?
My secret involves your pathetic resistance dying.
O, bo bronie się pojebały się.
And me laughing.
<clears throat> No.
A lot.
Zapomniałam, jak się biega z altem. Cześć.
To się zamieniło się, czy się nie zamieniło się? Teraz powinno być chyba ok. Ale chyba, no ale to się okaże. Ja wiem, ja jestem osą, ja po prostu tak lamię w tę grę jak mało kto.
Ja lamię bardziej, tylko że oni nie mają okazji tego widzieć.
<laughs> No, skarby nie powiedziałem, że ty lamisz bardziej. Ja! Moje kurwa, moje! Ja super.
Złodziej. <laughs>
Zawsze i wszędzie.
Ktoś idzie cię przywitać, skarbie.
Mam nadzieję, że to mi zestrzeliwujesz z pleców. Albo i nie.
Walczę sobie z tym. Ale popatrz, jakie ładne, duże pajączki.
Wcale mi się nie podobają. I powiem szczerze, że w tym momencie czuję się lekko niekomfortowo.
One nie wyglądają tak standardowo pajączki, tylko rzucają troszkę pajęczynką.
No. I ja sobie pozwolę stamtąd się spierdolić.
Pewnie z nimi nie zostawisz.
Zostawię. <laughs> Jak najbardziej.
No to słabo. Bo będziesz zaraz po mnie wracać i ratować od nich.
Nie, bo ja to mam dwóch panów, którzy również mnie biją. Dodatkowo mam pajączka z tyłu, nie?
Tak rozkosznie.
Kurwa! <laughs> Wypierdalać!
Biegnę do ciebie.
Wypierdalaj, umrzyj spłoń!
Biegnę, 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 biegnę.
Kurwa, nie przeładowuj teraz! Nie, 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 nie!
<clears throat>
Kurwa. A tak się starałam, żeby nie mógł tego słuchać na nagraniach, no.
Już. <laughs>
Dlaczego mnie nie uprzedziłaś, że w tej grze są pająki?
Miałaś być mistrzem skrzynek, tymczasem tutaj zostały jakieś, a później płaczesz, że amunicji nie masz, no.
Bo ja tu mam inne, ja sobie wybieram te lepsze do opierdalania, tak?
No dobrze. Dlatego nie masz amunicji.
Mam amunicję.
Płakałaś, że ci się kończy.
Nie płakałam.
Płakałaś.
Nie płakałam.
Płakałaś.
Jesteś u pani!
<laughs>
U pani mamy młoci! Musisz mieć opier, papier.
A ja powiem, że się zaczynałaś.
Nie, ty zaczynałaś i pani mama...
Ty się zaczynałaś.
Młoci będzie kurwo o tym wiedzieć. Znaczy nie, że... Nie w tym sensie. Never mind.
Jak sobie radzisz? Bo widzę, że słabo. <laughs>
Zajebiście, ja super. Sama się podniosę, wypierdzielaj.
Nie przeklinaj.
No przecież powiedziałam wypierdzielaj!
To też jest brzydko.
Nie jest brzydko.
Jest.
Jest super. No dlaczego go to nie zabiło? No głupie gówno.
Bo ja strzelam lepiej. Bo to kina trzeba, w głowę trzeba celować.
Jeszcze raz, co?
Umiesz strzelać ze snajperki?
Ale ja kurwa w beczkę strzelałam i się pytam, dlaczego beczka go nie zabiła, tylko zraniła. Ty kurwa.
Bo ty nawet w beczkę nie potrafisz strzelić dobrze, tak żeby zabiła.
Właśnie strzeliłam.
No właśnie i nie zabiła, widzisz? A powinna zabić.
Bo był za daleko był.
No to strzeliłaś w złym momencie.
W dobrym strzeliłam. Nie denerwuj mnie.
Złym.
Nie denerwuj mnie!
Nie pykło, nie pykło. To było znaczy, że było źle.
Tobie nie pykło.
Tobie nie pykło.
No jak mnie nie pykło, to akurat to ty miałaś coś, ty coś źle zrobiłaś, haha. Dis, kurwa.
Pozwolę ci tak myśleć, tylko dlatego, że znalazłam skrzynkę z bronią, którą ominęłaś.
Nie ominęłam, tylko dopiero tam... Nie! O kurwa, jakbym tam spadła, to byś dopiero miała jaja.
No przecież ty byś biegła od nowa.
Nie, ty byś miała jaja, że tam spadłam, a nie spadłam. Bo ja super.
No dobrze.
Płonę z miłości do ciebie, wstrętna suczo.
W takim razie cię uratuję, bo widzę, że nie dajesz rady.
Co?
<laughs>
Co ty pierdolisz? Chyba mama Młoci cię opuściła, nie? Bo coś tak widzę, że...
Powiedziałabym chyba twoja, ale to by było niesmaczne, <laughs> wiesz?
<laughs> Obraziłam się.
Przepraszam.
Ej, żarty z mojej zmarłej mamy nie są śmieszne, tak? Umówmy się. Zwłaszcza na nagraniach, tak?
Tak, przepraszam.
Bo to było nie w porządku, tak?
Tak.
Mamo, kurwa, zdisuj ją, przyjdź do niej w nocy, niech jej się śnią koszmary.
Miałaś nie żartować z twojej mamy.
Ja mogę!
Ej, nie.
Moja zmarła mama, moja!
Tobie nie wolno z mojej.
Wolno, bo twoja żyje. I niech żyje jak najdłużej.
Daj pomocy.
No ty, pomocy! Ktoś sobie nie radzi, tak? A dziwne przecież, że nam dzisiaj miesiąc łonowy
Jaki miesiąc?
Nie. Ja więcej, kurwa, nie nagrywam, jak piję, tak? Młociu, jak tam pogoda w Warszawie?
Piękna była, jest.
<laughs> Kurwa. No. Skrzynka.
My w tamtą stronę biec.
No, a możemy tutaj najpierw przelecieć skrzynki?
To byś tylko wszystko przelatywała.
Tylko ciebie.
Jak na razie to przelatujesz skrzynki.
Ale nie w tym se... Nie wiem, co to ma postać jury, ale okej. Kurwa. No. Jak już
Wcale nie stałam z tyłu, ci cię pomogłam.
<clears throat> przelecę młotkę i skrzynki, to może coś ruszymy dalej.
Dobra. To ja tu poczekam.
To teraz cięcie.
Czemu cięcie?
Witamy po cięciu, już przeleciałam młotkę. <laughs>
Tak. <laughs> A skrzynek dalej nie. To skrzynek jest duża, a młoteczka jest jedyna w swoim rodzaju.
This is it. The Firehawk's hideout. Be careful, friend.
Tutaj spotkamy...
There are bound to be traps everywhere.
Ja chyba wiem, kogo tu spotkamy.
Nie kurwa spoileruj!
Dlatego ci nie powiem.
Mój skarbek się dzisiaj zachowuje jak dziecko z podstawówki. Ja wiem, ale ci nie powiem.
Nie chciałaś spoilerować, więc teraz cierp.
Masz... Kurwa, nie mam amunicji. No dzięki kurwa, że mi go zabiłaś, nie?
No przecież cię podnoszę, misiu.
See? Traps. Don't let that happen to you.
Mamy uważać na pułapki, pamiętaj.
Ja uważam na wszystko, natomiast mam troszkę mało ammo. No...
Nazbierałaś tych skrzynek i nie masz ammo?
No najwyraźniej mi nie padło do tego, tak?
Ale masz przecież 3 bronie przy sobie.
No, snajperkę, shotguna i maszynówkę.
Robi. No dobrze.
I chcę sklep. Czy ja w ogóle dobrze idę?
Chyba jeszcze długo nie będzie.
Bo ja tak idę w sumie
Dobrze idziesz.
na krzywy ryj, nie? Tak sobie biegnę tutaj.
W tej grze się ciężko idzie źle.
No jakby nie patrzeć, jest troszkę wyborów.
O, save point. To dobrze.
No.
Płynęłaś, a Styczkowska ci mówiła, że masz nie ten.
Ja nie słucham Styczkowskiej, bo skupiam się tylko na tobie, skarbie. Przy tobie dla mnie inne kobiety nie istnieją.
Ale ja też ci mówiłam, żebyś uważała na pułapki.
A ciebie nigdy nie słucham, więc <laughs> nie wiesz.
Feel that? The sound of those earthquakes marks my drills getting closer
Po prostu nigdy nikogo nie słuchasz.
A ciebie zawsze, tylko nie zawsze uważnie.
and closer to the vaults. That's the sound of progress, baby.
Czasem wiesz.
Są skrzynki.
Ale wiesz, skarbie, że ja to słyszę na zasadzie, ty coś tam do mnie mówisz, a ja słyszę seks, seks, cycki, cycki.
No ja wiem.
Kocham twoje cycki, seks, chodźmy na seks. I tak to u mnie wygląda.
Wiem, zdaję sobie sprawę. Dlatego wpadasz w pułapki.
No wpadłam już w jedną wielką pułapkę miłości do ciebie, już nic na to nie poradzę.
Oho! Ale mi posłodziłaś, misiu.
Więc smuteczek tobie zawsze.
Misiu, niedźwiadku. Czekaj, ja sobie broń zmienię. <clears throat>
Zmień sobie. Ja mam wszystko pokupowane.
Patrzę, co mam tutaj. A, bo to jest ta do questa.
Broń mam okej.
To ją trzeba jeszcze podtrzymać troszkę, zdaje się.
Ale my chyba tego questa skończyłyśmy, nie?
A ty, rzeczywiście.
A, jestem zakręcona.
O, ja mogę sobie posprzedawać rzeczy jeszcze, kurwa, zapomniałam.
Możesz, będziesz miała więcej miejsca.
Zapomniało mi się. Cyk, sell. To też sell, to też sell. To też i to też. To też. Jest okej. Jest okej.
A, jeszcze tutaj. <clears throat> Mogę posprzedawać. Czego ja to noszę?
Nie wiem, skarby, nie wiem. A ja nie chcę mówić, ale tutaj są kolesie na 13 levelu, nie?
No nic.
Mamy 11.
Damy radę. <clears throat>
Ja nie mówię, że nie, bo ja już tutaj jednego pana zastrzeliłam.
Tutaj wiesz, aż się będzie kurzyło, takim wpierdzielimy.
No kurwa, umrzyj.
Tak, to jest to miejsce.
Ej, ogarnij, że typa nie mogę zabić, nie? Dostaję kurwa... Nie dostaję obrażeń. Okej. What the hell?
To jest pani z jedynki i ona tak samo jak ty jest syreną.
Sup?
Lelef.
Lilith. Tak jest. Bardzo fajna laska zresztą.
How you doing?
Tylko ćpunka nieszczęsna.
The bandits call me the Firehawk, but the name's I'm with the Raiders, like you.
Fajno.
Fajna, fajna dupcia, tylko trzeba jej dać eridium.
I keep the bandits in line so Roland can focus on taking down that.
Ja nie.
Anyway, long story, lots of...
Niech spierdala, niech se sama znajdzie.
Ona musi ćpać eridium, żeby móc nam pomóc tutaj.
Ale nie spierdala, niech se sama znajdzie.
No dobra, ja jej dam.
Co jej kurwa dasz?
Eridium. Niech se wciągnie.
I need a pick-me-up. Get me some iridium, will ya? I should have some.
I should have some in one of my strong boxes.
Wypierdalaj, suczo. Chociażbyś nie wiadomo jaką suczą była, to... Ja już mam żonę, to po pierwsze, więc nie możesz mnie kusić, więc umrzyj. Po drugie...
A Lili to całkiem niezła kusicielka.
Yeah, that's the stuff. Give it here.
True, ale skarbie, ja jednak, wiesz, się pilnuję, tak?
Appreciate it.
Dałam jej, niech se wciągnie. Popatrz. Tak wciągnęła, że ma tripa po prostu takiego, że wszystko widzi w fiolecie.
Jak zaczniesz tak robić w sypialni, to...
Bet you're looking for Roland, huh?
He's not here. The Bloodshots are cocky, too.
W sensie zmieniać się na fioletowo.
They never came after me this
Zresztą ona się puszczała z Rolandem.
Who the fuck is Roland?
No ten z miasta, ten czarny. To mieszka z Penny.
The real fun begins. I'll see if I can't phase blast a few of them for you.
Fajne masz cycki, ale... <clears throat>
I właśnie teraz będzie nam pomagać tu walczyć.
Ale cóż.
Bo dałyśmy jej wciągnąć.
Grenade, kurwa, grenade!
Słyszysz, jak ładnie przeklina?
Słyszę. Ale ja nie zwracam na nią uwagi, skarbie, bo jesteś najważniejszą osobą w moim życiu i kurwa. Tego... Wiecie co? Jak człowiek nie miał ślubu, nie? To było wszystko jedno. Ale teraz po ślubie to uważaj, na kogo zerkasz, na co mówisz i w ogóle, nie?
Ale przecież ja ci nie zabraniam.
Tak, tak, a później jest, no, na kogo tam patrzałaś, kurwa? Na kogo tam? Kogo tam ten teges, szmeges? No tak jest, słuchajcie, no tak już w życiu jest.
Nie robię tak.
Aha, nie robisz tak na wizji chyba.
Może jej pomożemy, co?
Chyba to chcesz powiedzieć.
You won't enjoy this.
Po co?
Bo tak fajnie byłoby wygrać.
A co ja robię cały czas?
<laughs> Nie wiem, mam jakieś wyrzuty, ale przy obiedzie zupa zasłona.
No właśnie, zjadłam serową.
Dobrze, tak się zorganizować.
To poproszę. Dlaczego ten pan mnie bije? Wypierdalaj, hejterze jebany. Widzicie, jak będziecie hejterami, to wam urwie jedną łapę, będziecie mieć taką małą.
Już się podnoszę.
A podnieś mnie, maleńka, podnieś mnie.
Podnoszę cię. A płaś? Shotgun tu jest jakiś. Puknij sobie. Uważaj!
Wiadomo, najlepszy moment. Nie, mam lepszego. Cisnąć go, kurwa! No!
Always more to learn.
Level up! Level up!
Hurra!
<laughs> Wcale ci nie podjebałam granata.
Tu jest shotgun. Shotguna miałeś się zabrać.
Nie chcę mam lepszego.
Czekaj, bo Lilith gdzieś nam zniknęła. Lilith?
Chcę teraz miałam dać punkty. Chyba tu na maksa. A jak nie, to trudno.
A my se lotujemy i rozdajemy punkty, ona biedna nawala.
No kurwa, dostała swoją zapłatę, tak? Niech wypierdala.
Następnym razem, jak jej będę dawać Eridium, to wiesz, śpiewaj. Relax, don't do it. <laughs>
<laughs> Już odcinki ze śpiewaniem były.
Szkoda, że tylko <laughs> starsi widzowie zrozumieją żart. <laughs>
No, może nie jest aż tak źle.
Powiadasz? No dobrze.
Ja tam... Kurwa! Ja tu chcę kolbować!
Też mam ten odruch. Znowu przekleła, brzydko powiedziała, no.
Kto?
No ona.
Ja tam naprawdę jej nie słucham. To już naprawdę mi się powiesz, po związku małżeńskim, po rozpoczęciu związku małżeńskiego tak włączyło. Że już żadnej baby nie słucham, nie?
Nawet mnie. <laughs>
Ciebie nigdy nie słuchałam, tak? Umówmy się.
No, już sobie dzisiaj powiedziałaś kilka razy, więc wiesz.
No.
Nie liczę, że nagle zaczniesz.
Innych bab słuchałam do tej pory, tak? A teraz... Kurwa! Come on!
Au, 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 au. Rise and shine, mój robocie.
Dużo tych kurwa jeszcze będzie?
I znowu będziesz widziała, kiedy się skupiamy. <laughs>
<laughs> Tak, zdecydowanie, nie?
Ja, to jest piękne.
Ja przepraszam, jeszcze dodatkowo dzisiaj piłam, już w ogóle nie ogarniam.
Uuu, badass psychos.
Jak twój robot mi kurwa zabije typa, którego ja do...
No to dobij, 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 misiu. Dobiłaś?
Chyba się, kurwa.
Ale żyjesz?
No chyba kurwa nie.
Nie.
No chyba kurwa nie. Już przy okazji, no chyba ty. <laughs> Please die again! Kurwa, co za robot! Umrzyj, spłoń! No ale czaisz?
Daję, ta gra cała jest złośliwa przecież.
Małe jebaństwo.
Pomów.
Gdzie jesteś?
Bo mnie gonią.
Czekaj, bo tu mam jakiegoś psycho. No przeładowywuj szybciej, kurwa.
Doing all right over there?
No, Lili, zrób z nim coś. Taki wściekły.
Enough.
Co my tu mamy? I dupka piesga.
Jak zawsze. O, Defeat Bandits. Kurczę, czekaj, bo ona znowu musi wciągnąć.
That was fun.
Weź jej przynieś.
Feeling tapped out, though. Could you give me another hunk of iridium?
No żartujesz chyba.
Nie, znowu musi wciągnąć.
Yeah, that's the stuff. Give it here.
<sighs> Thanks.
Ej, twój.
Ja sobie kupię ammo.
A żeby cię tak kurwa w trójce twórcy nie dodali. <laughs>
Yeah. Since the vault opened, my siren powers have been getting a little awesome. Thanks to this iridium stuff.
Jaka skromna.
No idea why.
Ta...
Now, let's talk about rescuing my boyfriend.
Nie jest twój boyfriend już. Się chyba pomyliło, dziewczynko.
Niech ona umrze spłonie. Niech ona umrze spłonie, ale... Wiesz co, skarbie? Myślę, że kurwa, pora zakończyć ten odcinek.
Pora kończyć. Dobrze.
Chodź, gdzie ty jesteś? Chodź do mnie.
Biegam. To chodźmy do syrenki.
No chodź do mnie.
Jako będziesz miała dwie laski tutaj. Koniec. Cycki, więcej cycków. Będzie się lepiej sprzedawać.
Twoja postać nie ma cycków.
<laughs>
Ale znam twoje cycki z reala, więc mi wystarczy. Dobra, to tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina, ze mną była Młoteczka.
Papa, zrobię ci screena, bo masz wielkiego dildo w rękach.
Okej. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć!